Cześć, Przemek, Przemo, Przemek z tej strony i mój gość.
Mateusz Albrecht.
Jesteśmy z Wami po raz kolejny, a tak naprawdę po raz ostatni, właśnie po to, aby porozmawiać o grze Łowcy. szesnastego kwietnia rusza kampania na Zagram w to, a dzisiaj właśnie chcemy porozmawiać o szczegółach tej kampanii. Więc um, moje pytanie jest pierwsze do Ciebie, Mateusz. Dlaczego w ogóle crowdfunding?
Dla osoby, która nie jest dużym wydawnictwem, wydanie takiej gry jest po prostu niemożliwe bez wsparcia społeczności.
Mhm. Możemy powiedzieć, jeszcze raz przypomnieć, ile mamy elementów?
Tak, tu jest grubo ponad tysiąc elementów.
Mhm.
Mamy ponad siedemset kart, ponad czterysta żetonów, kilkadziesiąt figurek, dedykowane kostki, także jest tego naprawdę mnóstwo.
Mhm. Pudełko będzie, za-, zakładam, że dosyć spore.
Tak, pudełko prawdopodobnie będzie trzydzieści na trzydzieści na jedenaście centymetrów wielkości.
Mhm. Mhm.
Być może nawet będzie musiało być większe.
jedenaście centymetrów to jest gdzieś takie, takie o, coś takiego.
No takie, takie jak dwa takie standardowe pudełka, tak.
Zwykłe. Tak. Kampania rusza szesnastego kwietnia o godzinie dziesiątej rano.
Tak jest.
I jaki jest próg ufundowania gry?
Próg wyznaczyliśmy na poziomie trzydzieści tysięcy.
Mhm.
Nie jest to zbyt wysoki próg, z uwagi na to, że kampania na Kickstarterze została już ufundowana wcześniej i w związku z tym możemy część elementów produkować razem, co pozwala nam ograniczyć tą, tą ilość pieniędzy, która jest potrzebna do produkcji.
Mhm. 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 Tak. Rozumiem. Powiedz, Mateusz, jakiej ceny możemy spodziewać się w pierwszych dniach kampanii, gdy ta cena jest najniższa?
W pierwszych dniach kampanii cenę ustaliliśmy na poziomie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm. A jakich nagród możemy spodziewać się na samym początku kampanii? Co możemy sobie dobrać do, do wsparcia?
Przygotowaliśmy kilka nagród, które będą od razu dostępne poza podstawową wersją gry.
Mhm.
Będą to dodatkowe zestawy kości customowych, które są tutaj przygotowane specjalnie dla łowców.
Mhm. Mhm.
Do tego jest też drugi rodzaj kości, które bardziej przypominają takie małe rzeźby i one są też trochę droższe, też będą możliwe do dokupienia.
Mhm.
Poza tym będzie można dokupić sobie dodatkowy zestaw figurek, jeżeli ktoś by chciał z jakichś przyczyn.
Wszystkie figurki, które znajdują się w podstawowej wersji gry, są w zupełności wystarczające do tego, aby przejść całą grę.
Tak, jak najbardziej. Wszystko, co znajduje się w pudełku podstawowym, to są, to jest komplet komponentów, które są potrzebne, aby rozegrać całą kampanię.
Mhm. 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 Okej. I mamy też pewnie inne nagrody, o których jeszcze teraz nie wspominamy, które pojawią się, mamy nadzieję, w trakcie kampanii. Co możesz powiedzieć o celach, które, które będą od samego początku widoczne i możliwe do, do odblokowania?
Tak. Cele to będą głównie dodatkowe karty wydarzeń, karty miasta i drogi, powiązane z nowymi scenariuszami, czyli wszystko to, o co możemy poszerzyć grę w krótkim czasie i co nie wymaga dużej ingerencji w proces produkcji.
Mhm. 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 Mhm.
Ponieważ produkcja figurek już się rozpoczęła, to nie możemy ingerować w tym momencie, żeby nie opóźniać jakoś znacznie daty premiery gry.
Mhm. Mhm. W jaki sposób Kickstarter ma wpływ na polską wersję gry?
Przede wszystkim kampania ta podstawowa została już zakończona na Kickstarterze.
Mhm. Mhm.
Gra została ufundowana.
Mhm.
Wszystkie osiągnięte tam cele znajdują się od razu w tej wersji, którą tutaj wspieracie.
Mhm.
Dalej możecie odblokować kolejne nowe cele, które również wzbogacą tą wersję angielską.
Mhm.
Czyli jest to powiązane.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze przygotowaliśmy taki dosyć nietypowy element, ponieważ na ostatnie dni kampanii zostanie jeszcze otwarta kampania na Kickstarterze dla ludzi, którzy się nie załapali na pierwszy, podczas pierwszego podejścia.
Mhm. Mhm. Mhm.
To będzie taki swoistego rodzaju late pledge połączony właśnie z tą zbiórką polską.
Mhm. Mhm. Mhm.
I te dwie zbiórki będą w sumie dawały sumę, która będzie tak.
Mhm. Chciałem to wsz-, wszystko jeszcze pokazać, żeby nasi widzowie jeszcze bardziej poczuli, jak my i Amerykanie wspieramy się tutaj w tym, w tym projekcie.
Tak. I inne nacje również.
Inne nacje oczywiście też również jak najbardziej. Mateusz, jak pewnie dobrze wiesz, zawsze, em, pierwszego dnia kampanii mamy przygotowane konkursy z nagrodami dla naszych wspierających. My już klasycznie od siebie dajemy, em, torby Zagram w to, pięć toreb. E, co ty chciałbyś do tej puli nagród, e, do-, dołożyć?
A ze swojej strony mogę dorzucić pięć egzemplarzy mojej poprzedniej gry, czyli Wygnańcy.
Tak, czyli mamy pięć nagród e, od nas, pięć toreb, pięć nagród od autora gry, więc bądźcie z nami tym bardziej pierwszego dnia o godzinie dziesiątej. Ruszamy do godziny osiemnastej. Można wziąć udział w konkursie, w którym można wygrać właśnie torby lub nagrody, ale nagrody są też przewidziane w konkursie telefonicznym, w którym będą przygotowane pytania dotyczące gry. No i tyle. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Życzę powodzenia podczas kampanii, a z wszystkimi widzami się żegnam i dziękuję za uwagę. Cześć.
Cześć.